Witam Państwa serdecznie. trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. No i tu kończę robotę przy ulu, gdzie wyszła mi nowa matka. I jak mówiłem w jednym nagraniu, w ten mal-, tą malutką ilość czerwiu wychwyciłem prawdopodobnie masę warrozy z tego ula. Bo to był ostatni czerw zasklepiany, a resztę warrozy, drodzy Państwo, jest y, gdzie? Reszta warrozy jest, jest, jest zniszczone cukrem pudrem. I tak, matka od nowa się musi unasienić. No tu mi się złożyło bardzo dobrze. A teraz idziemy zobaczyć, ile warrozy jest pod tym czerwiem. Zrobimy taką diagnozę. To jest ostatni poddany czerw do zasklepienia. I zobaczymy, jak ta pułapka na warrozę zadziałała. Jak zadziałała. Jaki stopień porażenia warrozą jest w mojej pasiece. I jak Państwo widzą, pszczółki zdrowe i czyste. Pszczółki zdrowe i czyste. Tylko z nagrań muszę ustalić, co za matkę wyhodowałem, z której linii Kaukazów, ani jednej warrozy. Więc moje Kaukazy nie są rabusiami, bo aby były rabusiami, to ten czerw byłby obsięgnięty bez warrozy. No w takiej puli czerwiu ani jednej sztuki warrozy, drodzy Państwo, a choćby było kilka, to jest ostatni czerw zasklepiony. No to jest rewelacja, rewelacja, drodzy Państwo. O, jest, jest warroza, widzicie? Tu jest warroza. To jest popielata warroza tu, drodzy Państwo, tu, tu, tu. To jest warroza popielata. To jest samiec warrozy.
To jest samiec warrozy, drodzy Państwo, widzicie, że krótka komórka działa, ponieważ yy, warroza, która zniesła jajko w komórce, była niezapłodniona i zniesła jajko niezapłodnione, z którego wyszedł samiec. No to jest potwierdzenie, że krótka komórka działa. No to jest rewelacja. No proszę Państwa, znaki yy, działalności krótkiej komórki to są właśnie te. Ta jedna, ta jedna, jedyna warroza. Tu. Gdzie to jest? Proszę Państwa, ta jedna, jedyna warroza, o, w tym miejscu. Widzicie Państwo? To jest samiec warrozy. To jest nie czary mary, nie dowiarki, Tomku, tylko krótka komórka działa. To jest popielata warroza, o. To jest samiec warrozy popielaty. Ani się go dopatrzyć, dosłownie. Teraz, y, gdzie on się podział? Skubany. No straciłem z nim kontakt. A jest. Proszę Państwa, na tyle czerwiu tylko jedna warroza. O, tu jest druga, też samiec. O, tu jest drugi samiec. No to jest dowód na to, to widać po kolorze, że ta krótka komórka to jest rewelacja. Skoro nie ma mrów warrozy, ale która jest, no to niestety są samce. Po prostu tak, yy, tak yy, krótka komórka działa, że wygasza warrozę. To jest yy, zgodnie z tą teorią, co głosiłem wcześniej, że warroza niezapłodniona, gdy wchodzi do komórki, znosi jajo niezapłodnione, yy, z którego wychodzi samiec. Tego naprawdę nie spotkacie opisanego w żadnej literaturze, tylko ja wysnułem jako pierwszy zjadacz chleba taki wniosek i to właśnie tym nagraniem potwierdzam. Proszę Państwa, załóżmy, że w całym ulu dwie warrozy. No to co to za porażenie? Teraz sobie sami musicie odpowiedzieć na pytanie, czy krótka komórka nie jest rewelacją?
Krótka komórka tylko wyszła z tego, że poznałem takiego pana jak Bronka Bza. Tam pewne tematyśmy dyskutowali. Podsunął mi wiele różnych nagrań o rosyjskich pszczelarzach, pszczelarzeniach na wschód. I po prostu zainteresowałem się tematem i pchnąłem sprawę, drodzy Państwo, w tym kierunku. Widzicie, troszkę nieszczęście mi nie spotkało przy y, walce z warrozą cukrem pudrem, bo straciłem matkę, ale w całym nieszczęściu miałem szczęście, że był poddany matecznik tam. No i z tego wyszło jak wyszło, że wszystko gra. Drodzy Państwo, jest młoda matka, znów będę czekał, kiedy zacznie czerwić. Ze dwa tygodnie i wszystko będzie grało. Także troszkę seria dzisiejszych nagrań ślamazarnych, ale te tematy, które poruszam, udowo- udowadniam, są zajrzyste, drodzy Państwo. Także jestem po prostu podekscytowany tym zjawiskiem, że moje teorie się sprawdzają, że warroza, gdy zajdzie, jest niezapłodniona, wchodzi do komórki i składa jajko na trutnia. I tu się jej kończy jej kariera, bo nie wiadomo, czy może drugi raz już wejść do komórki i, i znieść jajko. I teraz jest tak. Yy, Warroza, samiec warrozy był w komórce, no ale niestety matkiśmy nie wyczepali. To znaczy, że ona przed zasklepieniem ucieka z komórki prawdopodobnie, wychodzi. Jajko znosi, wychodzi z komórki przed samym zasklepieniem i znosi sobie jajko kukułcze, które nic nie znaczy dla rozwoju jej populacji w następnym ulu. No i tak się linia tych szkodników przy krótkiej komórce wygasza. Ale proszę Państwa, jest wiele uwarunkowań z krótką komórką. Gdy pszczoła młoda jest chuda, niewychowana, to niestety wtedy krótka komórka nie działa. Dochodzi do kopulacji. I także sam już nie wiem, czy rezygnować, czy nie rezygnować z tej krótkiej komórki. Trochę więcej roboty, no ale efekty są piękne. I drodzy Państwo, tymi wnioskami z dzisiejszych przeglądów serdecznie się z Państwem żegnam.